W tym filmie przećwiczymy odczytywanie liczb z osi liczbowej. Przejdźmy do pierwszego przykładu. Pytanie jest, jakim liczbom odpowiadają punkty zaznaczone na osi. Ok, i rzeczywiście widzę, jest oś liczbowa i mamy jedenastkę i mamy trzynastkę oraz liczby A B C. Właściwie to litery A B C i pod tymi literami kryją się jakieś liczby i my musimy teraz odgadnąć, co to są za liczby. Ok, to w takiej sytuacji muszę, pierwsze co robię, to muszę ustalić wartość jednego kroku. Czyli widzę, że pomiędzy jedenastką a trzynastką mamy ile w sumie takich kreseczek? Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam pięć kroków, żeby dojść od jedenastki do trzynastki. No to tak naprawdę muszę najpierw ustalić, jaka jest odległość między trzynastką a jedenastką. No to robię odejmowanie. trzynaście odjąć jedenaście to się równa dwa. Czyli muszę pokonać odległość równą dwa w pięciu krokach. Czyli wartość jednego kroku będzie ile? Jeżeli mam tak, to jest różnica dwa do wykonania w pięciu krokach, to znaczy, że wartość jednego kroku to jest dwa podzielić na pięć. To jest jeden krok. No dobra, to jak mamy ustalony krok, to teraz możemy poustalać nasze liczby. I teraz tak, żeby dojść od jedenastki do B, musimy zrobić dwa kroki. I każdy krok ma wartość dwie piąte, czyli liczbę B odkryjemy, robiąc coś takiego, że do jedenastu dodaję dwa kroki i każdy krok ma wartość dwie piąte, czyli robię dwa razy dwie piąte. Czyli wynik to jedenaście plus dwa razy dwie piąte. dwa to jest inaczej dwie pierwsze, prawda? Czyli mam dwa razy dwa, czyli cztery piąte. Czyli to się równa jedenaście i cztery piąte. jedenaście i cztery piąte. I taka liczba kryje się pod literą B. Teraz ustalmy, jaka liczba kryje się pod literą C. No to robię dokładnie tak samo. Czyli C określam w ten sposób, że to jest tak, do jedenastki musimy dodać trzy kroki, prawda? No bo żeby od jedenastki dojść do literki C, musimy zrobić trzy kroki i każdy krok ma wartość dwie piąte, czyli trzy razy dwie piąte. Ok, czyli to będzie jedenaście dodać trzy razy dwie piąte to jest sześć piątych. sześć piątych. A sześć piątych to jest jeden i jedna piąta. Czyli mamy jedenaście dodać jeden i jedna piąta, to się równa dwanaście i jedna piąta.
Czyli taka liczba kryje się pod literką C. I zostało nam jeszcze do odgadnięcia, a właściwie to do obliczenia, jaka liczba kryje się pod literą A. No to do, do, żeby dojść do litery A, to od jedenastki musimy się cofnąć o dwa kroki. Dlatego robię tak, że to jest jedenaście. Jeżeli się cofam na osi, to znaczy, że odejmuję. Odejmuję dwa kroki, prawda? No bo żeby dojść od jedenastki do A, robię, musimy zrobić raz, dwa kroki. Czyli odejmuję dwa kroki i każdy krok ma wartość dwie piąte. Czyli odjąć dwa razy dwie piąte. No to mamy jedenaście odjąć cztery piąte, co nam daje dziesięć i jedna piąta. Czyli mamy ustalone każdą liczbę, którą, która kryje się pod każdą literką. Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod Q R lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.